No dzień dobry. Gadanko na śniadanko, już coraz chłodniejsze dni, bardzo przyjemnie już się zaczyna chodzić boso po trawie, zaczyna to mieć coraz większą przyjemność. Dzisiaj dwa święta. Międzynarodowy Dzień Optymisty i Międzynarodowy Dzień Seksu. Jedno i drugie bardzo potrzebne. Żeby być optymistą, jeśli jesteś optymistą, żyje się z pewnością dużo, dużo łatwiej. A seks jest sferą życia, która jest bardzo mocno niedoceniana przez wielu. Warto o tym pomyśleć. Lecimy w zdrowiu do setki. Dziś z życia wzięty czwartek.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Ach, bo fiksujemy się często. Jestem już na keto 2-3 lata. Historia gabinetowa. Ania, jestem na keto 2-3 lata i coś się dzieje, coś idzie nie tak. Schudłam 12 kg, schudłam 15 kg. I nagle okazuje się, że waga idzie w górę, że jest coś nie tak, bo to, że waga czasem idzie w górę przez miesiąc, kilogram i znów potem spada 2, 3 albo 4, to jest naturalne. Tak jest, tak się zdarza, zwłaszcza u kobiet, biorąc pod uwagę kwestie hormonalne i cykl menstruacyjny. To jest całkiem normalne, ale jeśli waga już się ustabilizowała w miarę i nagle rośnie 2, 3, 4, 5 kilogramów, no to zaczynamy się zastanawiać, co robię nie tak. I co najczęściej robimy nie tak? Najczęściej nie zmieniamy. Organizm nienawidzi stagnacji. Rok, dwa, odpowiedni system. Tak, ale nie dłużej. Miałam pacjentkę, która przez rok była na poście 24-godzinnym i jadła tylko raz dziennie. No tak się nie da. <clears throat> Dojdzie, organizm bardzo nie lubi ciągle tego samego. Warto wtedy, to znaczy, że posty są nie dla mnie. Nie, <laughs> zwiększ je do 48 godzin. Nie codziennie, raz w tygodniu. Jeśli coś nie idzie, zwiększ, zmniejsz i teraz właśnie, co zmniejsz? Zmień okno żywieniowe.
Pacjentka, która przytyła i mam dwie takie sytuacje w gabinecie, gdzie wystarczyło, no bo co mogę zmienić jeszcze na keto? Mogę przejść oczywiście na karniwora, ale nie zawsze jest to mentalnie do przejścia dla niektórych i czasem wystarczy zmienić bardzo niewiele, godziny okna żywieniowego. Jedna pacjentka miała wzrost wagi do 5 kg, zmieniła okno żywieniowe z popołudniowego na poranne, jadła pierwszy posiłek o godzinie 13, 14, drugi posiłek o godzinie 19. I w momencie, kiedy zaleciłam jej zmianę okna żywieniowego na poranne, usłyszałam: Ania, ja w życiu nie dam rady zjeść posiłku o 9. No nie dam rady. No to zacznij od posiłku płynnego. Będzie łatwiej. Okej. Zaczęła od jakiejś odżywki białkowej, potem jajka płynne, kogel-mogel z owocami, a potem już poszło normalny posiłek. Przyzwyczaiła się, oswoiła, waga zaczęła spadać. I druga osoba na cukrzyca typu 2, pięknie wycofana, glukoza bardzo ładnie spadła, ale w pewnym momencie pojawiły się stresy. Pojawiło się coś, co spowodowało, że glukoza wzrosła do 120-130 na czczo, na keto. I co ja tu mogę zrobić? Zmień okno żywieniowe na poranne. I co się okazało? Wystarczyło zmienić okno. Pomijam to, że w tle konieczna w tej sytuacji jest albo psychoterapia, albo włączenie jakichś porannych medytacji dla wyciszenia, uspokojenia. I wystarczyło zmienić okno żywieniowe na poranne, czyli pierwszy posiłek między 8 a 9 rano, bo tu pacjentka akurat wstawała o 5, więc o tej 8 no to już są 3 godziny dobre po pobudce. No i co? I cukier ze 120 zszedł do 80 kilka. Można? Można. Jeśli zbyt długo masz te same nawyki, a coś ci nie idzie, zmień. Często wystarczy zmienić okno żywieniowe. Tak się zafiksowaliśmy, że musimy jeść tylko po południu. Niekoniecznie. Okno żywieniowe poranne, zwłaszcza u osób insulinoopornych, z mojego doświadczenia wynika, że jest dużo bardziej skuteczne niż okno żywieniowe popołudniowe. Jutro widzimy się w postnym piątku. Zaczynamy pościć. Ja z ogromną radością, nie mogłam się doczekać tego postu. I widzimy się jutro. Dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz. Pa!